Skunksa, kurczę. Napycha babsko człowieka dzień w dzień tymi mielonymi skurwysynami, a potem się dziwi, że a może ja jestem Jaroszem? Nawet dupsko nie wytrzymało i przemówiło ludzkim głosem. Taka jesteś cwana? To ja będę cwana.
Dzień dobry, cześć, witajcie z tej strony Wiesław Poleta się kłania, pracownik Państwowego Gospodarstwa Rolnego. Dzień dobry, witajcie kronikarze, kronikarki. W dzisiejszej kronice, moi drodzy, będziemy przygotowywać kombajny do pracy żniwnej. Bizony 40 dzisiaj wyciągamy z wiaty, spinamy headery i ruszamy z przygotowaniami dzisiaj. Biorę pierwsze kombajny. Ten, myślę, że pierwszy ten pójdzie już, bo jestem przygotowany jako pierwszy, to już od razu nie będę czekał. Ach, od razu zatrybił, kurde. Elegancko. A powolutku teraz wyjeżdżamy. O. Wypniemy wszystkie kombajny. O, pomału. O. No ten oczywiście ma większy header. To są te kombinowane wersje z większymi headerami. O. A, no tak, tu uwagi nie mogę zasywić. Znaczy zastawić. Ja, oj! Trzeba będzie kuziamać, zasunąć. O, tutaj się rozepniemy. O. Jedziemy tu. Bo nie ma gdzie. O. Za pługami. Op. Powoli. O. O, dobra. Teraz pod header. Styczny. I cyk.
O. No dobra. Header jest, no są większe te headery w tych kombajnach, no ale takie fabryka maszyn żniwych testowe miała te kombajny. No, że headery są większe po prostu. Ale niestety wydajność młócenia delikatnie jest mniejsza. Wiadomo, większy header, większy przerób. Więcej musi ten. Dobra. Więcej musi to przerobić. Na razie tutaj zgaszę. Rozłożymy. O, tutaj wszystko elegancko. Żeby Kazik miał łatwiejszy dostęp. O, właśnie. No i elegancko. Pierwszy kombajn już przypięty. Elegancko. Mamy tylko dwie wersje bizonów z tymi szerokimi headerami. Reszta to jest już, o, takich te mniejsze. Nie no, tutaj niby łańcuchy ponapinane, no. Może nie będzie tragedii. Może nie trzeba będzie wzywać serwisu, bo czasem zdarza się tak, że serwis trzeba wezwać. Ach. Świetnie te kombajny chody, naprawdę. To jest moc. O, dobra. Powoli wyjeżdżamy. Naprawdę wielkie te headery do tych bizonków. No ale cóż. Życie. Ważne, żeby kosiły i wykonywały swoją pracę. Dobra, wjeżdżamy. Sprint troszkę. O. No, 4 bizony to troszkę. O. No i dobra.
Op. O. I elegancko przypinty. Kolejny header. Trzeba będzie przegazować jeszcze. Ale tu się przegazuje go. Dobra, go tu postawię. Dobra. O.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało, chociaż technologia nieco lecz większa wydajność była z hektara.
Op. I włożymy szybko na górę. O. No i dobra. Kolejny będzie już zaraz do przygotowań. Dobra, jedziemy. No to już bez kabin, czyli tutaj gorzej troszeczkę. No. Jedziemy. O. I powoli. Dawaj, dawaj, dawaj. No. I pędem. Dzisiaj trzeba to przygotować. O. O. Powolutku.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
O.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
Celnie, celnie.
O. Op. I podjeżdżamy szybko tutaj. Ja tutaj od razu ustawimy, a co? O. W górę. O. I cyk. Tradycyjnie otwieramy. Nie ma, no jak? A tutaj trzeba podnieść. Jeszcze. O. Właśnie trzeba podnieść tutaj to wszystko, żeby to uregulować. Dobra, podnieść. O, no i elegancko. Teraz można jeszcze tego ostatniego bizonka. I trzeba będzie przerazować te kombajny. Tak dobrze, naprawdę. Op. Co? O. No. Ty palo, ciepło jest to palo jak szalone po prostu te kombajny. Dobra. To jadymy. I jadymy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
O.
Kto by tam pomyślał, że będzie i zamiast masełka
Ostatni kombajn.
w modzie będzie rama.
I cyk, dobra. Kurde, tak ciężkie te przygotowania do żniw jakieś. Te liche.
Dziś tylko gnaty wrzucam do garnka. Gdzie się podziały te PGR-y? Dziś biznesmenów jest od cholery. Dzisiaj nam kuroń zupę gotuje.
O.
Gdy ktoś jest głodny, To poczęstuje.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu
O! I dobra, jazda. Trzeba wszystko tutaj, kurde, uaktywniać teraz.
Nasze dobrodziejstwa znali też na wschodzie. Eksportować świnie było wtedy w modzie. Polacy chojracy wszystko rozdawali, aż całkiem do naga naszych rozebrali. Gdzie się podziały te PGR-y?
O. I elegancko teraz można tak, otwieramy. Sobie mogę go nie gadać. O, dobra. I cyk. Czekaj, bo tu się... O, tak, przyjdę. I cyk. Dobra. Teraz rozgrzewamy maszynę. Zobaczymy. Tak, kusa chodzi, ślimak chodzi. No to widła chodzą. Targańce, wszystko chodzi. I druga strona.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Nie no, ładnie chodzi. I trzeba że też ten kombajn jest sprawny, więc dobrze. Jeszcze tutaj go chłopaki przejrzą. Jak będą mieli wolne, to tutaj przejrzą. A to pewnie trochę tak późniejszą porę, jeszcze nawet dzisiaj. Teraz tego. No ten to znacznie spory, no już ten header jest, no ten to będzie kosił. Dobra, rozruch.
Jasio traktorzysta woził co się dało, niczego w chlewiku mu nie brakowało, chociaż technologia nieco przestraszała, lecz większa wydajność była z hektara.
O. Zobacz. Tu chodzi wszystko elegancko. Już tutaj też. No tutaj też elegancko.
Samo. Tu trzeba będzie przyspieszyć troszeczkę, no ale tu kosa i motowidła wszystko chodzi. I mak też. No to jest sprawnie. No, to te dwa kombajny są sprawne. A pewnie zaraz pora obiadowa, czyli mielone. Już mi się nie chce. Ale to tam się zrobi. Się zrobi. Bo chłopaki będą te dwa robić, ja tylko te miałem. I pewnie co, to na tyle będzie w tej kronice. Mam nadzieję, że się podobała. Taka króciutka kronika z przygotowań do żniw naszych. Czyli praktycznie żadnych, bo tak się przygotowujemy jak ojeju, ale no wie tak jak to jest. Do zobaczenia w kolejnej kronice. Pozdrawiam. Do widzenia.